Witajcie w czwartym odcinku Five Nights at Freddy's u Erp Gnoji. Będziemy grać sobie, tak jak sami widzicie, Five Nights at Freddy's 2, czwarta noc, czwarty odcinek. Nie, to ja już nie przedłużam, zaczynamy.
Ale remoncik?
Głupie telefony. Teraz będzie jeszcze trudniej. Szybciej będą animatroniki ginąć. Widzicie, już Mangle tutaj jest. Bo jeszcze no. No widzicie, już Foxy jest w progach mojego pokoju. Zaraz sobie wejdzie. Jak przejdziemy już całego Five Nights at Freddy's 2, zaczniemy zagrać sobie w... Zgadnijcie jaką część. Oczywiście, że trójkę, a później czwórkę, a na koniec piątkę i jedynkę. W jedynce będzie takie. Więc dobra, już pierwsza AM. Mangle jest tu, ok. O nie. Mam trzy kreski, choć jest pierwsza dopiero AM. To ja nie dotykam. O nie. Myślałam, że bo on był w wentylach. Lecz się myliłem. Teraz jest w wentylach. Zobaczcie na jego oczy. Tam siedzi jakiś typek. To czarne. Tak wygląda jak ta głowa, ta kółkowa. Na razie mam pewność.
Że przynajmniej nikogo na razie nie ma w wentylach, oprócz Balloon Boya. Okej. No to po mnie, ponieważ no o nie, tak jak mówiłem, o nie, Old Bonnie tutaj już jest. A dlaczego się nie zmieniło? Okej. Druga AM, dwie kreski baterii mi zostały, dwie wykorzystałem. Okej, to oznacza, że zaraz po kolei przyjmował Chikę i Bonniego, bo tak jak właśnie mówiłem, to była Chica, to teraz zaraz będzie Bonnie. No to zaraz Bonnie będzie. Tak jak sam mówiłem. Okej, możemy szybko na tę marionetkę. Zwykły Bonnie. Okej, to znaczy, że tu jest ten, no to jest ten, dobra. O nie. Chcę mi ukraść baterię. Niestety mu się na razie nie udało. Dlaczego ciągle mam wiatrak włączony? Tylko to mi marnuje baterię. O nie, teraz Chica.
O nie, już przegrałem. Tak jak sam mówiłem. Dobra. W dzisiejszym odcinku to tyle. Więc mówię wam na pożegnanie. Odwiedźcie naszego Facebooka. I możecie też odwiedzić naszego Gmaila. Piszcie do nas w każdej chwili. A tak ogółem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. A jak klikniecie już subskrypcję, dajcie też dzwonka, będziecie na bieżąco na naszym kanale. Dzięki, pozdrawiam. Erp Gnoje.